Opowiadałem Wam ostatnio w odcinku o takim bardzo intrygującym odkryciu, że mianowicie w Stanach Zjednoczonych pomiędzy 1994 a 2003 rokiem 40-krotnie wzrosła liczba diagnozowanych przypadków choroby afektywnej dwubiegunowej. I teraz osoby, które analizowały tą sytuację, z ich obserwacji wyniknęło, że nic takiego nie zmieniło się na przykład w stylu życia Amerykanów, że nagle powinni oni dużo częściej chorować na tą chorobę. Nie było też raczej tak, że ona była niedodiagnozowana, niedoszacowana jakby wcześniej aż tak bardzo, bo nagle, nie wiem, wszyscy zaczęli chodzić do psychiatrów. Z analiz wynikało, że przede wszystkim wiązało się to z takim efektem negatywnego etykietowania, czyli mianowicie im bardziej powszechna stała się ta taka łatka, ta taka kategoria przypisywania tej choroby afektywnej dwubiegunowej, tym częściej, tym łatwiej różnych ludzi z bardzo różnym spektrum problemów zaczęto włączać właśnie do tego zaburzenia, do tej choroby. I dzisiaj chciałbym wrócić do wątku takiego niebezpiecznego, szkodliwego czasami być może nawet diagnozowania, nadawania różnych etykietek, łatek, wpisywania ludzi w szufladki, mianowicie do komentarzy spod tamtego odcinka, bo myślę, że pojawiło się tutaj kilka wartościowych wątków, które chciałbym dzisiaj uzupełnić. Generalnie będę krążył wokół takiego wątku, od niego chciałbym zacząć. Czym jest zdrowie psychiczne? Czym może jest choroba, dysfunkcja psychiczna? Jak to rozdzielać? Czy w ogóle w dzisiejszych czasach możemy powiedzieć, że są jeszcze jacyś ludzie zdrowi psychicznie funkcjonujący i z czym by się taka deklaracja, taka generalna diagnoza wiązała? Jeżeli jesteście ciekawi moich przemyśleń i uzupełnienia tamtych wątków, to koniecznie zostańcie ze mną. A po więcej przemyśleń, analiz, fragmentów książek z psychologii, ale też filozofii, generalnie literatury pięknej, chciałbym Was serdecznie zaprosić również na mój profil na Instagramie. Ten profil to Człowiek Absurdalny. Myślę, że często ciekawe uzupełnienie tego, co dzieje się tutaj na kanale. A w poprzednim odcinku o szkodliwych diagnozach psychologicznych powoływałem się na książkę Na zdrowy rozum. Dlaczego podejmujemy nieracjonalne decyzje, którą napisali pisarz i badacz zjawisk zmian kulturowych Ori Brafman oraz jego brat, doktor psychologii Rom Brafman. Będę dzisiaj ponownie nawiązywał do tej książki. Przyznam, że po jej lekturze miałem dużo ciekawych przemyśleń i myślę, że dla każdego, kogo interesują takie pułapki naszego myślenia, różne ślepe uliczki, w jakie czasami zapędza się nasz umysł, przez to, jak jesteśmy skonstruowani, jak wyewoluowaliśmy, na przykładzie bardzo wielu różnych badań, ciekawostek, niesamowicie interesujących interpretacji i analiz tutaj przygotowanych przez autorów, to myślę, że to może być bardzo interesująca lektura. Ja serdecznie polecam. Link do tej książki znajdziecie w opisie tego odcinka. A teraz do komentarzy, bo wydaje mi się, że wybrałem kilka naprawdę ciekawych. Kto to teraz widział zdrowych na umyśle ludzi? Oj, rzadko to się zdarza. Uśmieszek. Przyznam, że jest to niesamowicie interesujące dla mnie przynajmniej pytanie, choć wydaje mi się, że nie tylko dla mnie. I nieraz się już nad nim głowiłem, nieraz spróbowałem znaleźć na nie właśnie odpowiedź i przyznam, że miałem w swoim życiu, przechodziłem przez takie etapy od, powiedziałbym, takich aż dość cynicznych postaw, w których stwierdzałbym bez zająknięcia, że Nie ma ludzi zdrowych psychicznie, że wszyscy mają jakieś problemy psychiczne, może są zupełnie niezdiagnozowani. W drugą stronę, im więcej jakby czytam, uczę się, przeglądam różnych badań, poznaję różnych wniosków z najnowszych badań na temat chorób psychicznych, zaburzeń, różnego rodzaju dysfunkcji, to też jakby innym okiem na to patrzę, że gdzie jest tak naprawdę ta granica zdrowia, gdzie jest ta granica, powiedzmy już choroby, czegoś nienormalnego. I <clears throat> myślę, może to być troszeczkę rozczarowujące, że jest ciężko określić jednoznacznie tą granicę. Ona będzie bardzo mocno na przykład zależała od pewnych wzorców kulturowych, od pewnych norm kulturowych, tego co akceptujemy, co wydaje nam się dobre, normalne, co możemy promować. I co ciekawe, to wcale nie musi być tym najzdrowszym modelem życia, funkcjonowania człowieka. Dajmy na to, możemy bardzo podziwiać, nasza kultura, wydaje mi się, że tak trochę jest, jest nastawiona na ludzi, na podziw wobec ludzi sukcesu, ludzi, którzy osiągają niesamowite rzeczy. Na przykład są bardzo popularni, są bardzo bogaci, bardzo dużo pracują, są bezkonkurencyjni w jakichś dziedzinach, w których się znajdują, jakimi się zajmują. Ale bardzo często nie zwraca się uwagi na to, jak funkcjonuje życie psychiczne tych ludzi. Czy oni po pierwsze, poza tym, że osiągają bardzo dużo, że odnoszą taki sukces, który jest doceniany przez ogół społeczeństwa, czy oni czują się dobrze, czy oni nie mają różnych problemów, czy oni nie cierpią, czy oni koniec końców czują się szczęśliwi w tym wszystkim. W drugą stronę, jeżeli byśmy zdefiniowali, że zdrowiem psychicznym jest na przykład nie sukces, ale takie subiektywne poczucie szczęścia, czasami ludzie, którzy żyją bardzo, bardzo dziwnie, którzy nawet są dość, można powiedzieć tak, zaburzeni, przez których ich środowisko trochę cierpi, oni sami mogą mieć takie poczucie, że im jest naprawdę wspaniale, przynajmniej przez jakiś taki długi okres życia <clears throat> i czują się generalnie szczęśliwi, czują się zadowoleni z tego punktu, w którym się znajdują. W definicji zaburzeń osobowości na przykład zwraca się uwagę, że to jest taki bardzo sztywny wzorzec postępowania, na tyle usztywniony, że jednostka nawet kiedy na przykład zmienia się sytuacja wokół niej, zmienia się jej środowisko, wyzwania życiowe i nawet pewnego rodzaju jej schematy zachowań działały do pewnego momentu, dawały jej względną satysfakcję życiową, względną efektywność, to jednostka nie potrafi się przestawić. Jest tak usztywniona, że potrafi się trzymać tylko tego modelu i nawet jeżeli on zaczyna ją ranić, zaczyna jej przynosić więcej cierpienia niż korzyści, zaczyna też przynosić problemy jej otoczeniu, to ona nie potrafi tego wzorca niestety zmienić. Ogromnym problemem w rozgraniczeniu, gdzie kończy się zdrowie psychiczne, a gdzie zaczynają różnego rodzaju dysfunkcje, jest też to, że każdy człowiek, my wszyscy, popełniamy różnego rodzaju błędy. Nasze myślenie jest pełne różnych pułapek, ślepych uliczek, co na barwnych przykładach pokazuje chociażby książka Na zdrowy rozum. Bardzo często podejmujemy różne decyzje, które są dla nas szkodliwe, czy krótko, czy długofalowo, czy też przysparzają nam więcej bólu, cierpienia, czy naszym bliskim, naszemu otoczeniu. Każdy też człowiek, nawet najzdrowszy, taki najszczęśliwszy, najlepiej funkcjonujący, miewa gorsze okresy. Nikt nie jest szczęśliwy przez cały czas. Miewa te dołki oprócz górek, miewa też te bardzo poważne dołki. Czasami różne okoliczności zmieniające się jego życia mogą go doprowadzić do takiego punktu, gdzie on naprawdę znajduje się na skraju jakiegoś kryzysu, albo nawet podłamuje się, sypie się psychicznie i to też może trwać później dłuższy czas, to może trwać latami. I teraz są trochę z tego wychodząc takie dwie ścieżki. Możemy albo poszukiwać coraz większej liczby różnego rodzaju łatek, diagnoz, szufladek i tak naprawdę każdego człowieka koniec końców zdiagnozować z jakimś problemem, z jakąś dysfunkcją, albo możemy jednak definiować bardziej, szukać tej definicji tego zdrowia psychicznego, w której mieści się to, że człowiek jest absolutnie omylny, błądzący, głupi w różnych sytuacjach, że tak nieładnie powiem, ale pakujący się w różne takie szkodliwe nawet schematy, ale to nadal jest normalne życie, to nadal nie wyklucza tego, że jesteśmy zdrowymi ludźmi, którzy mają szansę na szczęście, na bycie w pełni funkcjonalnymi. I myślę, jako że dzisiaj, jak i w tamtym materiale jest głównie o tych łatkach i o tych diagnozach, to teraz jak bardzo takie trochę filozoficzne ujęcie tej sprawy, takie postrzeganie na to, czym jest zdrowie psychiczne, a czym są różnego rodzaju dysfunkcje, które powiedziałbym wręcz, że nawet te dysfunkcje, one mogą się mieścić w tym zagadnieniu tego zdrowia, tego, że człowiek jest mimo wszystko psychicznie zdrowy i potrafi funkcjonować. Nawet jeśli sobie gorzej radzi, potrafi o siebie zawalczyć, bo teraz w zależności właśnie jak to postawimy, jak to zdefiniujemy, możemy dodawać sobie nadziei do tego, że nawet jeśli sobie nie radzimy, to nadal to nie sprawia, że nasze życie jest jakieś nienormalne, bo wszyscy ludzie mają jakieś problemy, albo możemy po prostu pogłębiać sobie to poczucie, jak bardzo jesteśmy chorzy, dysfunkcyjni i że czeka nas tak naprawdę tylko gorsza droga. Ale to jest dość mocno moja opinia i nie ma na to tak naprawdę ostatecznej, dobrej odpowiedzi. Ludzie w ogóle mają ogromną potrzebę przypisywania sobie jakichś gęb. Mam znajomych, którzy w wolnym czasie rozwiązują te wszystkie internetowe quizy w stylu jakim rodzajem chleba jesteś. To dość infantylny przykład, ale myślę, że szukanie etykiet wynika z ciągłego, ale nieuświadomionego dążenia do poznania samego siebie. W tej sytuacji, że ciągle poszukujemy tych różnego rodzaju łatek, szufladek, diagnoz, gęb, jak tutaj w tym przykładzie, można znaleźć co najmniej kilka, ale myślę, że taką niesamowicie mocną egzystencjalną potrzebą w każdym człowieku jest potrzeba własnej tożsamości, zdefiniowania tej tożsamości. A teraz musimy się definiować przez jakiegoś rodzaju, potrzebujemy się definiować poprzez różnego rodzaju jakieś kategorie, hasła, punkty odniesienia. I myślę, że kiedy człowiek nie ma nic, jakby żadnych takich określeń, które może do siebie przypisać, czuje się bardzo mocno zagubiony. Też takim ciekawym konfliktem w naszym umyśle jest to, że z jednej strony każdy z nas chce być bardzo wyjątkowy, możemy się do tego nie przyznawać, ale każdy chce i czuje się najbardziej wyjątkową jednostką na świecie, Ale z drugiej strony mamy ogromną potrzebę przynależności do różnego rodzaju grup, identyfikowania się z jakimiś innymi ludźmi, chociażby po to, żeby zobaczyć właśnie, czy żyjemy w miarę normalnie w odniesieniu do tamtych ludzi, jak ci podobni do nas, nawet te, nie wiem, podobne rodzaje chleba, jak one sobie radzą, jak one funkcjonują. Super, jeżeli możemy się zidentyfikować, że o, tamten, nie wiem, znany aktor, youtuber czy ktokolwiek inny, czy nasz znajomy z pracy, na przykład menadżer najlepiej, który sobie świetnie radzi, jest tym samym rodzajem, tą samą kategorią. Ja tutaj teraz troszeczkę mówię o tym oczywiście z przymrużeniem oka, ale generalnie no, człowiek jest niesamowicie po skrajnych emocjach, po skrajnych myślach się porusza, ale teraz uspokaja nas to takie szczególnie poczucie, że jesteśmy jacyś, że jesteśmy w jakiejś szufladce, najlepiej z innymi ludźmi, których w jakiś sposób podziwiamy, czy uważamy za normalnych, uważamy za funkcjonujących, radzących sobie, to po prostu daje nam to takie poczucie z jednej strony spokoju i nadania tej takiej tożsamości, której poszukujemy w zasadzie przez całe życie. Jakby ta silna potrzeba w nas nie umiera, nie wygasa. W szkole widać przypięte łatki. Jako przykład taka sytuacja. Chłopak bije inne dziecko, zwraca mu uwagę, a ten odpowiada, ale ja mam ADHD. I tutaj ważny głos, istotny problem w tej takiej dyskusji, czy diagnozy, czy pewnego rodzaju rozpoznania jakichś problemów, nazwanie ich jest potrzebne, jest wspomagające proces na przykład funkcjonowania jako człowiek, czy może być wręcz szkodliwe. I teraz to oczywiście nie jest jednoznaczne, na to nie ma jednoznacznej odpowiedzi, że tak albo nie, ale takie sytuacje, kiedy zasłaniamy się tą swoją metką, ja tutaj w ogóle jest przytoczony przykład dziecka, więc to tu bardziej krzywdę robią na przykład rodzice, którzy pewnie mogą w tej sytuacji usprawiedliwiać wszystkie jego zachowania tym, że ale spokojnie, ty masz ADHD, to nie jest żaden problem. U dorosłego człowieka to wygląda troszeczkę inaczej, ale jednak mamy tendencję i to jest ta niebezpieczna droga, to jest te negatywne konsekwencje płynące z tego, że czasami zasłonimy się jakiegoś rodzaju łatką, jakąś diagnozą i teraz co nie będziemy robić, będziemy sobie powtarzać, że tacy już jesteśmy, albo no, moja choroba mnie usprawiedliwia, ja pewne rzeczy mogę robić. To jest oczywiście ślepa uliczka, to jest tylko szkodzenie i pogłębianie problemów w takiej sytuacji, bo diagnoza, zrozumienie, wiedza o sobie, o swoich problemach, o swoich słabych, ale też mocnych stronach, bo też staram się na to często zwracać uwagę w materiałach, że często z różnymi nawet dysfunkcjami, z trudnymi przeżyciami, przez które przeszliśmy, mogą też płynąć pewne szanse dla nas, pewne zasoby, z których możemy skorzystać i tylko wyjść jakby do lepszego, do ciekawszego, bardziej wartościowego, szczęśliwego życia. W każdym razie ta wiedza, ta diagnoza powinna nam służyć przede wszystkim do tego, żebym wiedział, na co mam uważać, na co mam zwracać uwagę, nie wiem, jakiego rodzaju pomocy szukać, żeby wzrastać jako człowiek. Absolutnie, to jest może oczywistość, ale absolutnie nie po to, żebym miał wymówkę z tego, że Okej, mogę robić pewne rzeczy, bo po prostu tak mam. No, dostałem taką diagnozę, taką być może chorobę i to mnie usprawiedliwia. A teraz dwa komentarze, które moim zdaniem są ważnymi argumentami w drugą stronę, co pozytywnego diagnoza może wnieść w życie. Mnie diagnoza bardzo pomogła, bo wreszcie wiem, jakie źródła mają moje problemy i teraz o wiele łatwiej mi nad nimi pracować. Nic nie wspominając o lepszej jakości życia. Niemniej materiał ciekawy. Od kiedy zostałam zdiagnozowana, unikam rzeczy, które mnie triggerują i czuję się lepiej. Myślę, że tutaj dwa wartościowe przykłady, które pokazują, kiedy diagnoza może być pomocna, kiedy może wnieść bardzo dużo do życia danego człowieka i pomóc mu poukładać sobie to swoje życie, pomóc mu lepiej funkcjonować. Ja myślę, że to jest bardzo delikatna materia i mocno zależy trochę od umiejętności diagnosty i od tego, jak nawet ta diagnoza, nawet ta konkretna łatka, dajmy na to chorobowa, jest tej osobie, która zmaga się z problemem, też przedstawiana. I teraz widzę to trochę tak, że może być niejako diagnoza w służbie zdrowiu, która pokazuje, że właśnie to są Twoje problemy, to są rzeczy, na które musisz uważać, których musisz unikać, to są Twoje zasoby, to są Twoje szanse, które powinieneś rozwijać, skupiać się na nich i dobrać odpowiednią strategię do tego, żeby poradzić sobie z tymi problemami i jakby nauczyć się żyć na przykład z tym zaburzeniem, z tą chorobą, ale nie w tej chorobie, w tym konkretnie zaburzeniu. W drugą stronę ta diagnoza może bardzo mocno służyć chorobie i wręcz to, o czym chociażby mówiłem w tamtym ostatnim odcinku, że skupić się na tym, jakie jeszcze mogą tutaj za chwilę problemy wystąpić, że bardzo nadać charakter temu człowiekowi przez to, że on się zacznie tylko i wyłącznie utożsamiać z tą chorobą, z tym zaburzeniem i wręcz nawet jeżeli pewnego rodzaju problemów jeszcze nie miał, on je za chwilę zacznie zauważać. Tutaj zadziała ten efekt akurat golema, o którym wspominałem w tamtym materiału, o którym było dużo, dużo w książce Na zdrowy rozum. I zaraz te problemy mogą zacząć się pojawiać, lub też osoba zacznie się jeszcze bardziej usprawiedliwiać w różnych obszarach, nawet właśnie jeśli gdzieś nie miała pewnych niedociągnięć, nie miała pewnych dysfunkcji, schematów, błędów, zacznie je popełniać, czując, że no trudno, tak działa ta choroba, więc myślę, że sama diagnoza, sama łatka właśnie jeszcze nie jest problemem. To jest niesamowicie ważne, jaka edukacja następuje wkoło tego wszystkiego, w jaki sposób ona jest przekazywana i na co jest kierunkowana, czy bardziej na życie zdrowe, normalne, z pewnym problemem, z pewnym wyzwaniem, które mamy, czy na takie, że jesteś chory, jakby normalne życie, zdrowe życie jest dla Ciebie zamknięte, no i teraz ta choroba będzie Cię definiować do końca życia. Ja właśnie miałem tak, że szukałem diagnozy bardzo mocno, a początkowo dostawałem złe i kiedy w końcu trafiłam na moją obecną psycholog, która wypatrzyła i zdiagnozowała u mnie osobowość schizoidalną, poczułam się wreszcie jak w domu. Fakt, że na początku uderzyło mi to mocno do głowy, ale psycholog często powtarzała mi, że nie liczy się diagnoza, tylko pacjent, więc ostatecznie zrozumiałam, że nie mogę do przesady tego roztrząsać, za to skupić się na moich konkretnych problemach i na tym, jak je rozwiązywać. Teraz jest już ponad 5 lat terapii i widzę, że zmiany we mnie są ogromne i myślę, że to duża zasługa dobrej współpracy między nami. Inną sprawą jest to, że część moich zaburzeń jest dosyć rzadka albo mało się o nich mówi, na przykład mutyzm wybiórczy czy dysmorfobia. Dlatego dawniej czułam się mocno niezrozumiana i wyalienowana, więc dla mnie diagnozy są jak zbawienie, bo wreszcie wiem, że ktoś musiał przede mną mieć takie problemy z psychiką, skoro już są nazwane. Cieszę się, wiem, że to dziwnie brzmi, mając świadomość, że nie jestem z tym sama i że nie jestem totalnym i skończonym dziwadłem, tylko osobą z zaburzeniami, które można leczyć. Tak dodam tylko, że to właśnie bardzo lubię w tych odcinkach z komentarzami i sam osobiście wierzę, że one mogą fajną wartość wnosić, bo te wasze przykłady, te przykłady z życia często myślę, że mogą otworzyć innym oczy, innym głowy, czy ktoś może poczuć, że mam podobny problem, jakoś się z tym utożsamić i dostać chociażby tą nadzieję. I myślę, że tu fajny przykład znów tego, o czym wspominałem przed chwilą, jak inaczej ta diagnoza i to całe prowadzenie tutaj występowało od strony psychologa, który nie skupiał się tylko na tym, żeby tą łatkę przykleić, ale kiedy już postawił tą diagnozę, to po to, żeby wskazać, w jakim kierunku powinniśmy podążać, żeby dążyć do tego zdrowia. Ale tutaj jeszcze jeden element, który też się już pojawiał, ale myślę, że jest właśnie bardzo ważny, że diagnoza to jednak to przypisanie się do jakiejś grupy, ale z tym takim pozytywnym pokazaniem, że inni ludzie cierpiący na to samo, mierzący się z tym samym, z tymi bardzo podobnymi problemami, z tym samym zaburzeniem, oni sobie poradzili, mogą sobie poradzić, więc pokazanie takich pozytywnych przykładów, danie tej nadziei, no <clears throat> nadzieja w życiu człowieka jest niesamowicie ważna, jakby sam już ten promyk tej nadziei, to inne spojrzenie na swoją sytuację może być tym niesamowicie ważnym krokiem na drodze ku zdrowiu. Więc myślę, że dziękuję w ogóle bardzo osobie, która się podzieliła tym przykładem. Uważam, że jest właściwie bardzo fajny, wartościowy. Też miałem fazę na poznawanie siebie i oglądanie tego typu filmów, ale na szczęście mi przeszło. Trzeba się zająć codziennym życiem, bo ciągłe grzebanie w swojej osobowości na dłuższą metę nic nie daje poza stratą energii. Myślę, że tutaj też bardzo wartościowe spostrzeżenie, choć oczywiście z jednej strony chciałbym, żebyście oglądali jak najwięcej moich materiałów, ale teraz warto jest też, ważne jest, żeby podkreślić, że zbieranie wiedzy, rozumienie siebie, grzebanie w tym sobie, w tej swojej osobowości, analizowanie swoich emocji, swojej przeszłości, robienie planów na przyszłość i tak dalej, jest bardzo ważne, ale koniec końców, jeśli to nie ma przełożenia na codzienność, na codzienne działania, no to to niestety nawet nie tyle, że jest bezwartościowe, ale może być wręcz szkodliwe. Ja wspominałem kiedyś w takim odcinku, który robiłem też o dorosłych dzieciach alkoholików, to były bodajże toksyczne schematy w rodzinach dysfunkcyjnych. Też takie zdanie terapeuty właśnie pracującego z DDA, że bardzo często ludzie, i to jest ważny pierwszy krok, żeby odkryć, co mi dolega, odkryć, jakie mam problemy, kim jestem, ale bardzo to jest taka częsta pułapka, że ludzie się zatrzymują w tym punkcie i nie idą dalej. A teraz ten krok pierwszy jest jałowy, bo on daje takie poczucie takiego spełnienia, satysfakcji, okej, rozumiem problem, Prawie tak, jakbym go rozwiązał. Nie, to prawie robi gigantyczną różnicę. Jeżeli ja teraz nie zacznę z tą swoją wiedzą pracować nad swoją konkretnie codziennością. I na koniec taka bardzo ładna myśl, którą przeczytałem ostatnio a propos, to było a propos działań AA w różnych sytuacjach generalnie, jak tego typu grupy funkcjonują i jedna z takich kluczowych zasad ludzi, którzy właśnie zmagają się chociażby z nałogami albo z innymi problemami, jest, żeby przeżywać zawsze jeden dzień naraz, być maksymalnie skoncentrowany na tym jednym konkretnym dniu. Nie żyć w przeszłości i ją roztrząsać bez końca, nie żyć w skupieniu na przyszłości, co będzie jutro, co będzie za chwilę, jakie mam plany i tak dalej, co to będzie, co to będzie, tylko brać jakby ten jeden krok naraz, ten jeden dzień przeżywać zawsze naraz każdego dnia i myślę, że wiedza nie będzie szkodzić, że warto tą wiedzę przyswajać, ale jeżeli zawsze na pierwszym miejscu będzie to życie, o które w tym wszystkim chodzi, ta praktyka, ta codzienność i tego wszystkim, którzy z jakimiś różnymi problemami się mierzą, czyli być może wszystkim tak naprawdę, jak to wyszło w dzisiejszym odcinku, tego chciałbym życzyć. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, jakie macie przemyślenia, jakie Wam się urodziły, może jeszcze jakie pytania, jak odnosicie się chociażby do tych komentarzy, do tych takich historii, które tutaj się pojawiły. Zapraszam jeszcze raz, polecam książkę Na zdrowy rozum, link do niej znajdziecie w opisie. Myślę, że bardzo fajnie dobrze się to czyta na tylu różnych przykładach. W taki sposób ta książka tłumaczy właśnie te zawiłości i te pułapki naszego myślenia. Zapraszam jeszcze raz na mój Instagram, Człowiek Absurdalny, po więcej takich też często bardziej osobistych inspiracji i przemyśleń. Zostawcie subskrypcję, jeśli jesteście tutaj po raz pierwszy i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.